Że jeśli zostanę ukłuty przez to stworzenie, będzie to ostatnie ukłucie, jakie kiedykolwiek przyjmę. Te ośmiornice prowadzą nocny tryb życia i są mistrzami kamuflażu. Jego normalny wzór kolorystyczny doskonale wtapia się w muliste otoczenie. Mają trzy serca, które pompują błękitną krew. Mają także dziewięć mózgów. Jeden centralny, który zarządza całym układem nerwowym, ale u podstawy każdego ramienia znajduje się kolejny mózg. I jak widać, w tym miejscu znajdują się dwa woreczki z jadem. W zasadzie jest to toksyna, której nawet sama nie wytwarza. Przenosi się przez bakterię, która znajduje się w środowisku, poprzez inne organizmy w tym basenie pływowym. Następnie gromadzi te bakterie w swoich gruczołach ślinowych i kiedy użyje dzioba, aby ugryźć ofiarę lub drapieżnika, aby uciec, w rzeczywistości wstrzyknie ślinę do rany. Gdy ta ślina dostanie się do krwiobiegu, zostajesz zainfekowany T T X. Żadne inne zwierzę nie podaje tak śmiertelnej dawki jak ośmiornica Hapalochlaena. Jeśli w krwiobiegu znajdzie się choćby niewielka ilość T T X, jedyne co możesz zrobić, to podłączyć się do aparatury podtrzymującej życie i mieć nadzieję, że w końcu organizm sam poradzi sobie z toksyną. I tu jest najgorsze. Choć możesz być w całkowitym paraliżu, jesteś przytomny. Są osoby, które przeżyły i opowiadają, jak próbowano je reanimować, stosując R K O i nie byli w stanie się porozumieć, ale wszystko pamiętali. Wiele osób zostaje ukąszonych przez tę ośmiornicę z powodu błędnej identyfikacji. Dojdziesz do plaży i basenu pływowego, chłopaki, obróćcie kamerę. To aktywna plaża. Ludzie zabierają swoje psy i dzieci i bawią się na tej plaży. Zwierzęta też żyją wzdłuż całego wybrzeża. Nie chcemy cię przestraszyć, oczywiście aktywnie ich szukamy. Trudno je znaleźć, ale niestety ludzie mają kontakt z tą ośmiornicą. Będą je podnosić, bawić się z nimi i przy okazji zostaną ugryzieni. Co nawiasem mówiąc jest bezbolesne. Początkowymi objawami będzie mrowienie, trudności w oddychaniu, trudności w myśleniu, utrata zdolności motorycznych i chwiejne chodzenie. Jeśli podejrzewasz, że kiedykolwiek ukąsiła cię ośmiornica Hapalochlaena i masz objawy, należy jak najszybciej udać się do szpitala. Najszybciej jak się da. Mówimy o sytuacji zagrożenia życia, ponieważ masz tylko kilka minut, zanim twój cały układ nerwowy zacznie się wyłączać i nie będziesz już w stanie oddychać. Uff. Mówię to wszystko, trzymając w dłoni ośmiornicę. Nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz tak się denerwowałem w obecności zwierzęcia. Okej, nadszedł czas na coś, o czym dużo myślałem. Ponieważ wiem, że ta ośmiornica może cię zatruć jedynie poprzez ugryzienie dziobem, spróbuję dotknąć moją gołą ręką najbardziej śmiercionośnego, toksycznego zwierzęcia na planecie.